Siemaneczko, mnóstwo komentarzy było, dawaj część drugą, dawaj część drugą. No to lecimy z częścią drugą z B M W E trzydzieści dziewięć. dwa i dwa litra, sześciocylindrówka. Ratujemy przed złomowaniem. Bo jak już wam mówiłem, jest co ratować. Zero rdzy. Zobaczcie. Zobaczymy jeszcze tutaj. Zobaczcie. Ten samochód. O, tutaj. Tu jest wykwit. To muszę przekazać właścicielowi, żeby uratował. I tutaj. Troszeczkę. Nie, to brud. Tak, to jest brud. <laughs> O, zedrę go i nie ma. No może pod lakierem się już delikatnie coś zbiera. Ale tak, powiem wam szczerze, no jest co ratować. No nawet, pamiętacie te tylne klapy w tych samochodach? No, o, tak pokażę, żeby nie pokazywać niektórych numerów, ale zobaczcie, nawet tutaj nie ma. No, mówię wam, że jest co ratować tego samochoda, naprawdę. Kielichy. Tu mamy te oryginalne wężyki. No zero, zero. O, i tutaj. One często, na, zobaczcie, na rogach, nic. Naprawdę ładny samochodzik jest. Przyzwoity, naprawdę, przyzwoity jak na te lata. Tutaj tylko nie ma tego, no ale to jakoś klient sobie tam zorganizuje. Na pewno raczej, na pewno. Nie, to brud jest. Myślałem, że jakiś skracz. Także jest co ratować, więc ratujemy. A na mój różowy tron przyszły mi już zabaweczki do tego auta. Mamy roleczki. Niestety nic innego nie jest dostępnego, więc lecimy na tym, co jest. Paseczek, pompa wody, termostacik z oryginału. Tak, taki jest w oryginale. Tu jeszcze coś w kolorostatu przyszło? A, czujnik. Czujnik temperatury i wąż wodny. Zaraz wam pokażę, dlaczego ten wąż wodny tutaj z tym czujnikiem muszę wymienić, bo jeszcze jedną rzecz wczoraj już wieczorem, tak już prawie jak wychodziłem, poza kamerą zauważyłem pewien taki duży problem, bardzo duży, który ludzie olewają, a tutaj akurat on nastąpił. Ten przewód tutaj dostał oleju. Zobaczcie, co się stało z gumą. Zaczęła się wulkanizować. To jest główny wąż, znaczy to wszystkie węże są ważne, ale to jest główny wąż do chłodnicy z silnika. Jak on by strzelił, to momentalnie wylatuje woda, gotujemy głowicę. Pierwsza leci od razu głowica pęka, bo to sześciocylindrówki A B M-ki wiecie, że lubi pękać głowicę. Lubią pękać głowicę. I byśmy silnik stracili. Także tutaj po prostu ten wąż wymienimy. No nie, nie będę już brał z oryginału, bo to jest chory pieniądz. Ponad tysiąc złotych. A tutaj mamy Gatesa.
Gatesa? Febiego. Febiego. Te węże w miarę pasują. Chodzi o to, że on będzie dobry, nowy. No, to jeszcze to zauważyłem też już poza kadrem, po, poza tym, to też klient tego nie, nie zgłaszał, no bo jak on miał to zobaczyć? To ja zobaczyłem. No i co, czyścimy to wszystko, wyczyścimy to jeszcze raz papierkiem i składamy no, aparat w drugą stronę. No to koło pasowe, ono jeszcze przejedzie drugie tyle, co mam na szafie. Tak przy okazji zobaczcie, jaki krótki pasek wielorowkowy. <laughs> Do samej góry, niemalże do sufitu, a on jeszcze gdzieś leży na ziemi. O, żeby nie było. Nie opuszczam. <laughs> Jeszcze, jeszcze trochę. Kurna. My z Mitsubishi silnika dwa cztery benzyna wolnossąca. To ma ponad dwa dwadzieścia, coś takiego. Ktoś zapyta, czemu biorę pompę wody H E P U. Zobaczcie, ma metalowy wirnik, nie plastikowy. Poza tym te zamienniki tanie mają to do siebie, że ten ich wirnik jest tutaj sporo mniejszy i no raczej mniej pompuje wody niż taka pompa właśnie H E P U. No, ja powiem wam szczerze, montuję to już bardzo dużo tego i jeszcze nie miałem na to zwrotów w B M eczkach. Żeby łatwiej było włożyć, to tutaj smaruje się smarem silikonowym. On nie reaguje z gumą. <clears throat> On nie reaguje z gumą, więc to łatwo. Ułatwia robotę i troszkę tam, tam już wyczyszczone wszystko, fajny ten silniczek, taki jest czysty w środku z tym układzie chłodzenia. No i ten metalowy wirnik. Według mnie no, to jest petarda. No i potem o, sobie to wkładamy. Widzicie? Ręką. Nie trzeba było nawet tutaj żadnych śrubek używać, żeby to docisnąć. Tutaj jest taki pypek na pompie. To musi być w dół ten pypek. Żebyście się nie pomylili, bo ją można i tak, i tak założyć, ale ten pypek musi być do dołu. Zobaczcie, jaka fajna tutaj rolka jest, taka mimośrodowa, widzicie? Jaka, kurczę, długa śruba do niej. Ale ta śruba od razu przechodzi przez alternator i trzyma alternator. Dlatego jest taka długa, ale fajna rolka. Słuchajcie, zawsze jak bierzecie te nowe rolki, to musicie zwrócić bardzo szczególną uwagę na osadzenie łożyska. Patrzcie, dwadzieścia milimetrów, stara, nowa rolka dziewiętnaście milimetrów. Teraz ją odwrócimy, jedną i drugą. Stara rolka dwadzieścia, nowa rolka dziewiętnaście. I niby milimetr to nie kilometr, ale trzeba dobrać podkładkę. Tam akurat idealnie jeden milimetr. I położyć tutaj, żeby odsadzenie tej rolki było identyczne jak tej. No wiadomo, że też liczy się szerokość.
która jest tutaj identyczna. No i wiadomo, że też musimy mieć średnicę, ale najważniejsze jest tutaj ten element, to odsadzenie. Dlatego dobieramy podkładkę jeden milimetr i wtedy rolka jest idealnie osadzona i pasek wtedy chodzi środkiem rolki, a nie na przykład przy samej krawędzi, albo często gęsto troszeczkę schodzi z krawędzi. No i wtedy to powoduje bardzo szybkie niszczenie paska oraz nieprawidłowe rozłożenie siły na łożysku, które robi taką siłę skośną. I wtedy to łożysko nam bardzo szybko po prostu pada. I rolka, później ktoś mówi, o ale gówniana rolka, a to po prostu błąd montażu. A zobaczcie, to jest najtańsza, znaczy najtańsza. No jest to hartowska rolka i łożyska S N R-u tutaj siedzą. Także nie jest źle. A to, że tutaj wiecie, jest ten plastik, to plastik to plastik. To jest, to będzie działać. No, montuję te rolki i one chodzą. Tutaj nie ma za bardzo wyboru, bo albo mamy cały napinacz z rolką, albo rolkę, ale jak mam brać napinacz z zamiennika, no to powiem wam szczerze, to wolę już ten oryginalny napinacz zostawić, który jest sprawny i on jeszcze drugie tyle przeżyje. Fajnie, właśnie tam mi spadła śrubka. Drugie tyle przeżyje niż ten zamiennik. No i mamy wyciągnięty ten przewód, zobaczcie, bo tutaj może ktoś powiedzieć, panie, ale tu już narzekasz. No zobaczcie, to jest guma, która się wulkanizuje już. O, i zobaczcie, jak, ile ten przewód tu jest grubszy, jak, się, jak tu już zgrubiał. I podczas pracy silnika tu jest duże ciśnienie. Teraz wam powiem, chyba dwa bary jest. Zaraz chyba, chyba jest dwa bary. Potrzebuję korek. Na korku w B M kach jest napisane ciśnienie otwarcia nasadki. O, dwieście, czyli dwa bary. Czyli aż dwa bary ciśnienia. To wyobraźcie sobie, że ten wąż dwa bary musi utrzymać. Jak on wygląda normalnie, powinien wyglądać o, taki, że i napisy. O, tu też tu ktoś wymieniał. Zobaczcie, maile. Siedzi też już nie oryginał. No ale tutaj, no to jest definitywne, jest wąż uszkodzony. To tak nie może być. Trzeba jeszcze znaleźć ten wyciek oleju. Czy to z klimatyzatora tam był na dole? Muszę zobaczyć. Nie, a dobra, dobra, już wiem. Wiem już skąd ten olej. Kurczę. Przecież wymieniona była uszczelka wymieniana pod pokrywą zaworów. Ciekło z pokrywy zaworów. Ciekło po, po to tak. Ciekło tutaj po kompresorze. Zaraz wam pokażę. Po kompresorze na dół. I oni tutaj, państwo, którzy to robili jacyś, umyli to wszystko, tylko po prostu tam na dole już na kompresorze nie byli w stanie umyć. No bo widocznie myli od góry, no bo tu jest sucho. A to, że to ciekło, to po prostu już długi, długi czas i zniszczyło tego węża. O, ciekło, albo możliwe, że ciekło tutaj z tej dziurki, co pękło, bo ktoś naparł ręką, nie wiem, uderzył kluczem. To jest delikatny element tutaj. Duża powierzchnia, wiecie. I ciekło z miski, znaczy z miski, z pokrywy zaworów, no tędy, po napinaczu, na kompresor, po kompresorze, po kółku i kółko rozbijało, bo tutaj jest ten wąż. I dlatego stąd mamy właśnie zniszczony wąż. No, doszliśmy do tego. E, wiem, że można dojść w różny sposób.
Czyli ja muszę po prostu umyć od spodu ten kompresor cały, żeby to, i to kółko, żeby na nowy wąż nie, nie rozrzuciło mi znowu oleju. A i tak poproszę klienta, żeby za jakieś tysiąc kilometrów przyjechał, yy, zweryfikujemy, czy tam jakiegoś innego wycieku nie ma. Bo w tej chwili nie widzę nic innego. Zakładamy węże, czekam jeszcze, bo mi przysłali złe rolki do napinaczy. E, jeszcze na kółko od pompy wody, o T, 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 T. Jak ciężko się tak robi, jak się patrzy w kamerę. To kółko jeszcze muszę, czekam na nie, bo jeszcze mi nie przyjechało. Pasek już mam. Do tego nowego węża mam nowy czujniczek. Od razu wrzucimy nowy, to jest groszowa sprawa, także zaraz tego węża uzbroimy. Nowy czujnik, bo ze starego, co ciekawe, też ciekło. Zaraz wam pokażę. O, zobaczcie. Też jest cały mokry od płynu. Także tutaj uszczelnienie też puściło. Ale to jest po prostu grosze, a nowy przychodzi z uszczelką. Mam taką nadzieję, żeby nie było, że bez uszczelki. Nie, już widzę, jest z uszczeleczką. O. Nowy z uszczeleczką, z o-ringiem. Dokładnie. Tu numerek jego macie. No, kolor stat. Będzie żyć. Dobra, nie ma co gadać. Uzbrajamy, zakładamy. Słuchajcie, tam stoi taki pojazd. Yy, o tam, tam, tam ten Hyundai. O ten. Teraz tak, to jest hybryda, gdzie ma bardzo, to jest Hyundai Sonata. Bardzo ma poważne uszkodzenie. Polegające na tym, że po uruchomieniu silnika i rozpoczęciu jazdy po około pięciuset, trzystu, od trzystu do pięciuset metrów zapalają się wszystkie kontrolki na desce odnośnie awarii A B S-u, A S R-u, E S P, wspomagania, awarię hybrydowego układu, awarię akumulatorów, awarię całego E V-ki. Wszystko za chwilę gaśnie do zera całkowicie. I samochód odpala silnik spalinowy i wszystko się wyłącza. Po odpaleniu silnika spalinowego wszystko się wyłącza. Wspomaganie, A B S i tak dalej. I gasną zegary. Całkowicie ciemny się robi samochód. Jest taka powolna reakcja tylko na gaz. I samochód jedzie, powoli się toczy. Nie wiem, czy was to ciekawi? Rozwiązanie takiej zagadki, próba naprawy takiej hybrydy, bo to wiem, że to są nudne filmy, bo to głównie siedzi się w elektronice, elektryce, okablowaniu i tak dalej. I, no i komputerem to się bada wszystko. Nie wiem, interesuje was takie coś, to mogę nagrać o tym film, jak będę naprawiał, a jak nie interesuje was, to po prostu będę nagrywał samą taką mechanikę. No piszcie w komentarzach. Patrzcie, co mi przyjechało. Specjalnie do nas jechał z Harta. O, z tej firmy, powiem wam szczerze. Specjalnie do nas jechał, ominął tam klientów, dwóch, znaczy warsztaty, bo bardzo prosiliśmy, żeby jak najszybciej to dostarczyli. Bo tutaj jest z tymi kołami różne wymiary i różne problemy, a kierowca jest ogarnięty i szybko to ogarnął temat. No, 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 no. O.
Jest. Który produkcja? Tu macie datę produkcji. Nówka, ładne, nieśmigane, nieposzharatane. Tylko nie wolno tego upuścić. Jak to spadnie, to już można to wyrzucić, bo to pęka od razu. To co, szybciutko przymiarka i montujemy. O, będzie tego? Tak, jakby ten wąż nie przeszkadzał, to byłoby nawet tego. O, zapalimy lampeczkę, będzie lepiej widać. Jest, pasuje. Jakby stąd było. I teraz będzie osiowo do wszystkich roleczek. Bajka, lubię taką robotę. Słuchajcie, jak ja to robię, to już taka stara szkoła, no bo to już człowiek tu już parę lat te silniki temu naprawiał, ich było dużo. Zawsze na te śrubki tutaj daję kapkę kleju, bo tego nie można mocno dokręcać, bo to jest tworzywo i to po prostu pęknie. A tu jest osiem niutonometrów, dziewięć niutonometrów. To powiem szczerze, że bardzo, bardzo mało. A klej zawsze to przytrzyma, żeby, nie daj Boże, to koło nam się nie odkręciło, no i też nie narobiło później bałaganu. Bo potrafi się odkręcić, pasek to się zsuwa, pasek spada, łapie się w koło pasowe i wyrywa napinacz, albo wyrywa tą rolkę. Rolka to jeszcze pół biedy, ale jak wyrwie napinacz, to po bloku silnika, znaczy po bloku, tu jest akurat dokręcany do, zobaczcie, o, podstawy filtra oleju, a tam na dole do, a, będzie widać? O, do też, do podstawy takiej łapy. Także tutaj no, jest to bardzo niebezpieczne, no bo niszczy się, niszczą się elementy wtedy, no i może narobić bałaganu. W poprzednim filmie, w tym part, pierwsza część, ktoś zadał bardzo fajne, trafne pytanie. Dlaczego nie robimy już tak starych samochodów jak ta B M eczka? I tam jeszcze było w komentarzu napisane, dlaczego nie robicie takich starych samochodów jak ta B M K, jeżeli ktoś ma pieniądze i chce ją naprawić. I to jest słowo klucz. Pieniądze. Nauczony doświadczeniem i życiem, niestety życie szybko zweryfikowało, że te samochody są już często, gęsto wyeksploatowane. No tutaj jest rarytas, że ona ma trzysta tysięcy, no to jest bardzo malutki przebieg. Ale zazwyczaj one już mają pół bańki albo i więcej. I taki klient jak przyjeżdża takim samochodem, to zazwyczaj tu większość to już jest drutmot. To jest wszystko połączone na trytki, na druty, skręcone i on tak przyjeżdża. Panie, panie, coś mi tam stuka, weź pan ten drut podkręć, żeby to a, jeszcze trochę pojeździło, pojeździło. No i co, no, klient nasz pan, no ja biorę ten drut, owijam to, skręcam ten drut, no i ten samochód wyjeżdża. Biorę za to, nie wiem, trzydzieści złotych, plus drut dwa złote, trzydzieści dwa złote. Mija dwa dni, pan przyjeżdża, panie, panie, jakżeś to kur... na, naprawił, co? Dalej to koleboce. No ja patrzę, no drut się urwał.
No drut się urwał, no bo jak ma trzymać jakiś tam ciężki element, tak? No, a wystarczyło wymienić na przykład poduszkę silnika, czy cokolwiek, ale poduszka, mimo że to jest stare auto, kosztuje dalej trzy stówy. No i wymiana jest kolejne trzysta złotych, niech będzie. To trzeba zapłacić sześćset. Plus podatki, waty, straty, niech będzie siedemset osiemdziesiąt złotych. I teraz nagle jest, o Jezu, jaki pan jest drogi, siedemset osiemdziesiąt złotych, a tam obok na drut mi to skręcili i działało jeszcze dwa lata. No właśnie, to jest ta e, szybka taka akcja, którą chciałem wam powiedzieć. Jeżeli ktoś ma pieniądze i chce władować te pieniądze w ten samochód, ja nie mówię, że musi mieć dużo czy coś, nie, nie wchodzę nikomu do portfela, ale rzadko już się zdarzają klienci, którzy właśnie tak jak tutaj ten klient, ja za każdym razem dzwonię. Koło, mówię, jest uszkodzone. Jest okrągłe, kręci się i będzie jeszcze działać, ale jest już uszkodzone, jest pęknięte. Wymieniamy. Od razu. Mówię, jest już delikatny luz na pompie wody. Luz wzdłużny. Nie taki, tylko osiowy, o, luz osiowy, czyli wzdłużny wałka pompy wody. Mówię, to już, za tym z pompy wody zaraz wam pokażę. Nawet smar już wyszedł z tego łożyska. Mówię, ona jeszcze pochodzi, ale no przydałoby się już ją i jeszcze nie zdążyliśmy skończyć zdania. Wymieniamy. Wymieniamy wszystko, co potrzeba, żeby ten samochód dalej jeździł i żeby tutaj nie, no, nie wracać do tego, tak? Ja na pewno jestem pewny, że tu jeszcze klient przyjedzie na wymianę tej pokrywy zaworów, bo ten olej tutaj zaczyna lecieć i on będzie leciał. I na pewno ten klient się na to zgodzi. Mimo że ta pokrywa kosztuje kupę kasy. A zaraz zresztą zobaczymy, ile kosztuje. I proszę bardzo, nasza pokrywa głowicy. Koszt po naszych zniżkach to jest tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć złotych brutto. Bez zniżek, tak jak wy byście pojechali do serwisu, to jest dwa tysiące sto osiem złotych. Czy w Polsce są dostępne? Nie. Nie, jest. Trzy sztuki są dostępne w Polsce. tysiąc pięćset piętnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt sześć. Dostępne jest w Niemczech. Także koszta utrzymania B M W wciąż są drogie. I tak jak wracamy szybko do tego tematu, do tego zapytania, bo bardzo ciekawe, jak widzisz, wrzucisz do tego auta tysiąc osiemset złotych za samą pokrywę plus wymiana i uszczelka? No właśnie, nie każdy. Ale jak ktoś chce, bo wie, że to jest dobre auto i tym jeszcze pojeździ, ma olej w głowie, to to zrobi. I będzie naprawdę się cieszył tym autem. Chociaż dzisiejsza ta ekologia, patrząc na to wszystko, to chyba nam zakażą już niedługo tym jeździć. Będziemy jeździli elektrycznymi.
Nein, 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 nein!
Przepraszam. Jeszcze jedna rzecz. A, tamto przy pompce co ciekło. Zaraz wam wyciągnę jeszcze tego węża. O, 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 żeby chłodnicy nie uszkodzić. Pamiętacie tutaj?
To po prostu się dostał piasek pod uszczelnienie. Ktoś to rozpinał, bo tu wyjmowana była ta pompka. Znaczy widzieliście na poprzednim odcinku, ktoś to wcześniej rozbierał. I jak zakładał, to po prostu piasek się dostał pod uszczelkę. I dlatego to sobie ciekło. Wyczyszczone, umyte jest git, ale powiem wam też z doświadczenia, jak już składacie sobie to wszystko, to zanim to włożycie, wiskozę i tą osłonę wiskozy i tak dalej, to tutaj jest ten wąż i zawsze weźcie sobie śrubokręcika i zobaczcie, czy to się da odkręcić. Bo często, gęsto bywa tak, że to już jest zapieczone, o, udało się, i nie da się tego odkręcić. I poskładacie wszystko, bierzecie się za odkręcanie i robi się pyk i się urywa ten koreczek. I wtedy od nowa trzeba to wszystko ściągać albo jakoś tutaj próbować się dostać, żeby ten wąż wymienić. No, akurat ten jeszcze w miarę da się wymienić. No tutaj jest y, gdzieś tam jeszcze ten, a jeszcze jeden odpowietrznik jest tutaj, od tej rurki i on jest tutaj w zbiorniczku wyrównawczym. O, i to jest też bardzo ważny element i tu już sprawdzałem, działa. Bo to jest razem ze zbiorniczkiem. To jest drogie, to jest w miarę tanie. No, to tak, na, żebyście wiedzieli. A ja zabieram się, jak już widzicie, wszystkie paseczki, roleczki mamy pozakładane. Tutaj nie mogę założyć tego. Przyszła mi bez zaślepki, a ta oryginalna zaślepka niestety nie, nie wchodzi, ale może dam tutaj kapkę kleju i ją pyknę, żeby ktoś mógł później to śrubokrętem wyłamać, tak jak przy wymianie następnej. Ale już wszystko na gotowo. Kółeczko nowe, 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 roleczki, paski nowe. Jeszcze ktoś się pytał kiedyś w komentarzach, czy ma to znaczenie, jak pasek się zakłada, czy frontem napisami do nas, czy frontem napisami do silnika. Temu paskowi, temu takiemu, jest to całkowicie obojętne. Ten pasek wielorowkowy ma to w głębokim poważaniu, czy on się kręci w lewo, czy w prawo. Nie dotyczy to pasków rozrządów, których jest bardzo często narysowane. Są właśnie strzałki, w którą stronę ma się on kręcić. Paski wielorowkowe mają to w pupie, ładnie powiem wam. O, ładnie napinacz pracuje. Dobra, składam ten wąż jeszcze i zakładamy wiskozę. Znaczy, wiskozę trzeba wkładać razem z osłoną. Inaczej się tego nie da zrobić w tym silniku, także ja sobie poradzę. Już wiskoza siedzi, zaraz ten plasticzek tutaj jeszcze, tą całą osłonę muszę poprawić ładnie, jakoś to przymocować. Mam oryginalne nawet tutaj spineczki, udało mi się znaleźć nowe, także zaraz pójdą. A tak w ogóle przyczyną, dlaczego ona na tych właśnie, tych dwóch i tym trzecim, ostatnim cylindrze, no jakby nam tego oleju zaczęła troszeczkę wciągać, bo tu prawdopodobnie problem jest trochę z wiskozą, ona tak troszkę mi za lekko się kręci. I będę musiał to bardzo dobrze zweryfikować, z komputerem pojechać, czy ten silnik się delikatnie nie przegrzewa. Czy delikatnie przegrzewa, to na tych ostatnich właśnie cylindrach, ostatnich chłodzonych, tu mamy pompę wody, przepływ wody w tym silniku jest od tej strony do tyłu Potem wraca tam na dole i wychodzi do termostatu. To jest no, taki, że te cylindry są na końcu chłodzone i one na nich właśnie potrafi przyłapać, jak już jest duża temperatura, zaczyna się smażyć olej na pierścieniach. O, takie trochę ta temperatura, no bo to i spalanie, to wszystko, ta mieszanka. No i tutaj delikatnie zawsze przyłapuje pierścienie i one się po prostu zapiekają i stąd była ta próba naszego użycia chemii, tej właśnie o Forte. Stąd to próba tej użycia chemii. No jeżeli powiem tak, szczerze, gdy stara pani już, to nie pomoże puder róż, jak to się mówi. Ale mam nadzieję, że tutaj jeszcze się nie zdążyło przegrzać na tyle silnik, że uszkodziły się te pierścienie, czy tam się przy... No widzieliście na kamerze, żadnych przytarć nie ma, honowanie jest idealne. Mam nadzieję, że nie uszkodziły się te pierścienie, tylko po prostu złapało ten olej i chemia nam pomoże. Pojeździmy, pojeździmy, zrobimy pomiar kompresji, mam pomiar kompresji przed i teraz zrobimy już, nagram to, pomiar kompresji po tej chemii. Dobra, mam nadzieję, że wam wytłumaczyłem, dlaczego to się w ogóle zadziało w tych silnikach. Ogólnie w tych silnikach to się dzieje, tych dwa osiem i tak dalej. Te ostatnie cylindry potrafią wżerać olej. Składamy dalej. I jeszcze kolejną sprawą to są te wentylatory tutaj z przodu od klimatyzacji. Tam są rezystory bardzo często, bo to jest dwu, yy, dwa rodzaje są tych wentylatorów. Jeden to jest rodzaj sterowany elektronicznie i drugi rodzaj to jest wtedy, wtedy macie takie dwa grube kable, jeden cienki, a drugi rodzaj to są trzy kable grube i wtedy tam są takie rezystory i te rezystory oporowe tego wentylatora. I te rezystory potrafią gnić i wtedy nie ma pierwszego biegu, ani bo ona ma trzy biegi. Pierwszego, drugiego, ani trzeciego biegu tego wentylatora, a czy trzeci jest, bo dopóki sprawny jest silnik. Kończą się w tych silnikach bardzo często łożyska oraz szczotki, tak po prostu uszkadza się ten silnik i wtedy nie ma w ogóle tutaj tego dodatkowego chłodzenia z tego wentylatora. On głównie służy do klimatyzacji oraz awaryjnego schładzania silnika, gdy wiskoza już nie daje rady. Ale bardzo często się uszkadzają te wentylatory. Tutaj sobie zrobimy później test, zobaczymy, czy ten wentylator też jest sprawny. Ja parę lat temu opracowałem metodę naprawy tych wentylatorów, wymiany tych rezystorów, naprawy, naprawy tych silników całych. Później e, robiłem to z rok czasu, z, później mój przyjaciel przejął to po mnie, znaczy no dałem mu pomysł, tak? On to po prostu dalej już zrealizował e, ze swoim elektronikiem, opracowali, o zobaczcie, uszkodzone, opracowali moduły elektroniczne własnej produkcji do tych wentylatorów. Nawet dam link do niego w opisie i ten, no i tutaj dam, jak będziecie chcieli do niego kontakt, jakbyście mieli problem, on regeneruje te wentylatory oraz wymienia te silniki i tak dalej, wszystko elektroniczne, do wszystkich tych nowych B M-ek też to robi. To jest bardzo ważne, bo w tych nowych B M-kach już nie ma wiskozy, jest tylko ten główny wentylator I tam właśnie padały te moduły. Oni sobie opracowali własne silniki, własne moduły, że to jest kompatybilne z całą tą elektroniką tutaj w samochodzie, żadnych błędów nie sypie, wentylator działa idealnie. Polecam. On to teraz przejął pałeczkę, robi to, a ja zajmuję się silnikami. Co? Nagadałem się, nagadałem, ale pamiętajcie, to jest bardzo ważny wentylator. Niektórzy mówią, że to tylko do klimatyzacji. Nie, on też służy do awaryjnego chłodzenia silnika, dodatkowego chłodzenia silnika przez komputer. Bardzo często jego błąd jest zapisany w komputerze silnika. E, wiskozę mamy, wkładamy zbiorniczek, nalewamy płynu i zaraz jedziemy się przejechać. Od góry wszystko zrobione, teraz lecimy na dół całą tą wężownicę podłączać, podłączać, żeby nie było, no i tą feralną pompkę. Jakby kogoś to interesowało, układ chłodzenia w tym silniku, ale mam brudną kamerę, to jest dziesięć i pół litra pojemności, a płyn jest standardowy. Pamiętacie, jak to wyglądało? Całe tutaj olejem wszystko zażegane. No teraz jest tak, jest umyte. O, jeszcze tam benzynki troszkę zostało. I teraz tak, klient, no powiem klientowi, żeby zrobił z tysiąc kilometrów, przyjechał jeszcze raz i zobaczymy, czy gdzieś tutaj się olej nie pojawia, bo szkoda pieniędzy na te paski wszystkie, te gumy, te węże. Jeżeli to z powrotem zarzuci olejem, to z powrotem będzie aparat robota taka sama, też to wszystko do wymiany. Także tu jest git. Lecimy teraz z powrotem na górę. Bęeczka się odpowietrza. Chwila przerwy na śniadanko. A jeszcze takie mam do was pytanko. Co, co do tych napraw, no to wiadomo, jest ten tam, ten, tam, gdzie to ze drzwi? Tam, Hyundai, ta hybryda, to czy was interesuje, to piszcie, czy to ograć. Jeszcze mam dwa Fordy, świeże, świeże Fordy Focusy, po piętnastym roku w górę, w jeden sześć Blue H D I, czyli jeden sześć H D I, Blue H D I to już chyba jest silnik, z dwoma takimi dosyć ciekawymi przypadkami. Pierwszy to jest y, samochód y, przyspiesza do dwóch tysięcy, tam pięciuset, sześciuset obrotów normalnie. Potem obroty rosną oczywiście, no samochód też przyspiesza, bo to się sprzęgło się nie ślizga, tylko tak jakby miał, ciągnął co najmniej ciężarówkę z tyłu za sobą. Po prostu potrzebuję od tych dwa tysiące osiemset, na trzecim biegu go testowałem, bo tu klient na chwilkę do nas podjechał, żeby zobaczyć, bo męczy się z tym już bardzo długo, w kilkunastu warsztatach już był i każdy warsztat mówi, że ten typ tak ma, że ten samochód on nie jedzie, że to jest lipa, prawda? No, ale do dwa, tam sześćset, dwa osiemset to wiecie, zryw, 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 a potem jakby pół gazu odjął. Ja to testowałem na trzecim biegu i żeby go dociągnąć do pięciu tysięcy, do tej odcinki, no, na trzecim biegu, no to jest, no powinien to w miarę dynamicznie zrobić. Nie, to pas startowy był potrzebny. Spokojnie z półtora, dwa kilometry na tym trzecim biegu on się powoli rozpędzał. No i tu mam przypuszczenia trzy sztuki. Jeden przepływomierz, dwa zatkany dolot przez nagar, trzy zatkany coś z wydechem, cztery, a no to cztery faktycznie. Coś z turbosprężarką się dzieje, jest niewydolna na, niewydolna na wysokich obrotach. No i drugi taki trochę ciekawszy przypadek, to jest też klient podjechał, podjechał też z, z YouTube'a Dowiedział się o nas i ma ciekawszy przypadek, znaczy ciekawszy, obydwa są lipa, tak? No wiadomo, się zepsuł samochód, ale ciekawszy przypadek z tego tytułu, że yy, po zamknięciu samochodu z zamka centralnego, normalnie z pilota, pyk, otwiera się szyba kierowcy, bardzo często otwiera się szyba kierowcy, zamyka się do trzy czwarte i otwiera się do połowy. I czasami robi to szyba od pasażera, ale nie zawsze. <clears throat> Wiem, że na to była akcja serwisowa w serwisie Forda. Pan pojechał oczywiście. Zrobili mu update oprogramowania do najwyższej wersji. Nic to kompletnie nie dało. Kompletnie nic. Po czym, no jak się zaczęło to dziać, jakieś tam błędy się wysypały, pojechał, znaczy błędy. Błędy się nie pokazują w komputerze. I tak, pojechał jeszcze raz do serwisu Forda na tą awarię, żeby mu to naprawili. I wiecie, co panowie powiedzieli w serwisie Forda? Nie ma błędów, nie ma problemu. I zabrali pieniążki i odprawili go z kwitkiem. Ten typ tak ma. No to jak was ciekawi, to wybierzcie, czy, czy, znaczy no po prostu napiszcie, czy ogrywać te trzy naprawy, czy po prostu jedną tylko ograć, albo żadnej, bo was nie ciekawi, a na przykład ciekawi was tylko mechanika, a nie taka elektronika. To piszcie w komentarzach, a ja idę zjeść kanapeczki.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.